Nie mógł otworzyć.
Może.
Wygryzione drzwi.
A może. Okej. Dość zniszczone. To się jeszcze skopał na dodatek.
Tak. I taborek leży.
Mhm. Tam klapa po czymś jeszcze.
Tak, ale nie wiem, czy już jest przejrzane. Ale leży, widzisz?
Gondole widzę, no. Wiatraka gondole. To jest nieprzejrzane jakoś. Tutaj. Cały. <laughs> Patrz, calutki.
No to można wziąć.
Z kablem uciętym, ale spoko.
No. To nie będę miał na to torbę chyba.
No chyba trzeba się z tym... Może... O, podstawa.
No.
Trzeba się z tym wrócić chyba. Pókiśmy blisko.
Albo zostawmy to w samochodzie, ale samochód jest...
Jak masz klucze, to chętnie.
Samochód nie wiem, gdzie stoi tym razem. Też blisko domu.
Tym razem blisko stoi, ale lepiej. No, ale można tam, no. Myśli dalej.
Ciuchy. Buty, styropian.
Mhm. Klapki jakieś. Nic ciekawego.
Serduszko leży. Maskotka serduszka.
Mhm. Poduszka. Poduszka, serduszka. Nie ma co nagrywać.
Czy to że...
Ta, deska do prasowania.
Kolei. Taka mała tym razem. Też nie lubię prasować. Taki ciuchlen.
O!
Ojej, jaki ciuchlen.
Fajne pudło.
Dobry ciuchy. Ciuchlen po prostu. Nie ma tym razem takich fajnych rzeczy, co tu były.
No. I śmierdzi.
Plany.
Nie wiem z którego, ale śmierdzi.
Nie wiem.
To jest pudło po słuchawkach. Po słuchawkach Bluetooth. Tamte? Nie. Mhm, decha. Ten jeden taki wyblaknięty gołąb.
Mhm.
Siedzi ciągle w cieniu i wyblakło. No, zimno dzisiaj, no.
Jest tam takie.
To czarne półokrągłe?
No.
Ten jak pokrowiec na coś. No był na płyty.
Tak, krowiec na coś.
Albo na... Czekaj, znam to logo. Nie wiem co to za logo, ale je znam.
Ale jest nasz, tak?
Tak. Z widzenia mi się z czymś kojarzy.
Taki nie zrobiły.
A co jest zrobione?
No rozsypane wszystko.
A.
Gdzieś coś tam jest połamane.
Jakby obudowa telewizora.
Coś, obudowa czegoś. Nie, samochodówka.
Samochodówka. Ta.
Buty.
Nie wiem, czy ktoś nie podrzucił śmieci do tego zawinięte w kartonie jakieś samochodowe.
W tym kartonie, co nie? Mhm. I ciastko chyba leżało jedno. Chcesz ciastko?
Nie.
Tak myślałem. Nawalone pod ciuchami chyba nasrane.
O.
Po torcie jest chyba takim.
Tak.
Albo pizzy.
Taki talerz.
<laughs> No, talerz taki.
I to zegar jest, powiedziawszy, wiesz?
Mhm. My Little Pony.
Znowu przetwory. Jezu, po co to robić, jak to za chwilę wyrzucają?
No tak, na tym to polega. O.
To jest wysypane.
Było łamane cosik.
Już coś było złamane.
Ktoś już coś tu był.
No, zapalarka, jakieś takie.
Mhm. Ziemniaki dwa.
No.
Coś chyba było, no.
No, było.
Albo nie było w ogóle, tylko puste poleciało.
Chyba.
Są te płyty takie izolujące te maty.
Ten.
No, taborecik.
Płyty pod podłogę chyba, nie?
Pod podłogę, tak, pod panele. Choinka zmarnowana.